Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale i kolejny raz zapraszam na szybki opening kart YU-GI-OH! Tym razem e, seria Rush Duel i dokładnie Omega Rising. Karty oczywiście japońskie, w języku japońskim, jak widać. Ohayo, gozaimasu. Rush Duel. Tak wygląda boosterek. Można sobie zadzwonić. <laughs> A to nie, nie jest napisane, to jest y, Omega Rising, ale nigdzie, nigdzie nie pisze. Kart oczywiście pięć, standardowo. No dobra, lecimy. No dziwnie, czasami są y, w tych japońskich kartach nazwy y, tych, y, tych dodatków po angielsku, a czasami są, nie są, są po japońsku. Uwaga, ty, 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 boom, uuu, fajna, taka nowoczesna karta, widzicie? Fajnie to wygląda. To jest karta Common, jeżeli dobrze patrzę. News T V. Fajna grafika, też fajna. Co tam policjanci robią? Mm. Boom! Fajna, fajne te są. No te troszeczkę inaczej wyglądają, nie? Niż te wcześniejsze. Fajnie, fajnie. Też chyba karta Common. Tu też chyba karta Common. Nieźle. I czwarta karta. Kurczę, nie wiem, czy to jest karta Common, czy nie. Chyba też karta Common, bo widzę, że napis nie jest świecący. Karty troszkę inaczej wyglądają, widzicie, są trochę bardziej foliowane z przodu. No, no. Ciekawie. I piąta karta, już widzę, że tam się błyszczy. Boom! Ale fajoska! Nie wiem, czy to jest czasami Secret Rare, bo Secret Rare są właśnie, albo Ultra Rare, dlatego że nie, Ultra Rare, chyba Ultra Rare, bo ma napis, widzę, złoty, dobrze mówię? I cała jest foliowana, ale to może być też Secret Rare. Także na pewno jakieś, jakieś, jakieś wyższe klasy. No wygląda pięknie. Znacie tą kartę? Dajcie znać w komentarzu, bo ja muszę sobie sprawdzić na Card Market, yy, czy dokładnie, czy się nie mylę, ale na pewno jest to albo, na pewno jest wyżej niż S S R, więc albo Secret Rare, albo Ultra Rare, albo jedna z miliona pięciuset różnych nazw, <laughs> jakie tam jeszcze obowiązują, a jest ich naprawdę dużo. Okej, dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie. Mam nadzieję, że film wam się podobał. My widzimy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.